5 lat temu postanowiłem w ciągu 5 dni objechać wszystkie kwatery dowodzenia, jakie Niemcy wybudowali w czasie II wojny światowej tu wokół Wielkich Jezior Mazurskich. Kwatery otoczone oczywiście giżyckim rejonem umocnionym, który dawał im wsparcie, oraz jeziorami, które zapewniały im naturalną formę obrony. Najsłynniejszą z kwater oczywiście jest Wilczy Szaniec, a więc główna kwatera Adolfa Hitlera, w której ten zbrodniarz spędził wiele dni w czasie II wojny światowej. To właśnie ten odcinek o Wilczym Szańcu, a dokładnie o podziemiach Wilczego Szańca, wzbudził największe zainteresowanie na naszym kanale, dlatego że obejrzało go ponad 400 tysięcy ludzi, co jak na nasz kanał jest wielkim osiągnięciem. Ale oczywiście w komentarzach często pojawia się pytanie, czy faktycznie tu w Wilczym Szańcu są podziemia, czy zweryfikowano tą hipotezę o tym, że gdzieś pod tymi wielkimi schronami mógł znajdować się poziom -1. O tym w dzisiejszym odcinku. Sprawdźmy to razem. Ostatni raz na terenie byłej kwatery Adolfa Hitlera tu w Wilczym Szańcu byłem 5 lat temu. I przez te 5 lat dokonało się tu więcej pod względem badań tego miejsca niż przez całe ostatnie dziesięciolecia. Dlatego pójdźmy wspólnie i zobaczmy, jak dzisiaj wygląda kwatera. Odkąd niemieccy saperzy w styczniu 1945 roku wysadzili tą kwaterę, a detonacja była tak potężna, że jak mówią świadkowie, szyby wypadały z okien w sąsiednim Kętrzynie, który położony jest od tego miejsca kilkanaście kilometrów. Od tego momentu właściwie tej kwatery nikt nie badał pod względem naukowym. Oczywiście później stacjonowała tu Armia Czerwona, która niewątpliwie przeszukała te ruiny i całą kwaterę w celu znalezienia niezbędnych, ważnych dla nich dokumentów, ale dopiero w ostatnim pięcioleciu, dzięki działalności Fundacji Latebra oraz Piotra Banaszkiewicza z kanału History Travel, dowiedzieliśmy się więcej o tym, co skrywają te ruiny.
Jak najbardziej Wilczy Szaniec ukazuje różnego rodzaju rozkopane śmietniki, w których są pozostałości po mieszkańcach tego małego miasteczka. Natomiast skrywa on nadal bardzo dużo i przy odrobinie uwagi oraz motywacji do realizowania kompleksowo i w oparciu o źródła, o wszelkiego rodzaju informacje i informatorów poszukiwania można osiągnąć naprawdę spektakularne wyniki.
To, co zastanawia, to są te pięknie wykonane tutaj dróżki, ścieżki w lesie. Myślałem, że będą trochę bardziej mi przeszkadzać, bo byłem przyzwyczajony do tej takiej dzikiej kwatery na pół dzikiej, ale mam wrażenie, że kolor tej kostki, on odpowiada trochę nawet chyba kolorowi kostki, jaka była tu wcześniej ułożona w czasie, kiedy ta kwatera funkcjonowała. Natomiast tu, gdzie oczywiście jest to najważniejsze miejsce dla tej kwatery, tak mogę je określić, miejsce, w którym próbowano dokonać zamachu na Adolfa Hitlera, widzimy już to, co zawdzięczamy działalności Fundacji Latebra, ale też Piotrka. Oryginalne okno z baraku, jak i oryginalne drzwi. Widzimy, że one mają te zabezpieczenia pancerne i właśnie to jest ten barak, w którym próbowano zlikwidować Adolfa Hitlera. Niestety zamach przygotowany przez całe grono, którego miał dokonać Stauffenberg, nie udał się i wiemy, że większość zamachowców i nie tylko, ale potencjalnych wrogów Hitlera po tym zamachu zostało zlikwidowanych. Wielu z nich zginęło w miejscu, jakim jest więzienie Plötzensee w Berlinie. Ja tam co roku z berlińską Polonią modlimy się również za pomordowanych tam Polaków. Ciekaw jestem, czy byłoby dla Was ciekawe, by pokazać też Plötzensee w Berlinie jako miejsce właśnie straceń. Nie tylko tych, którzy przygotowywali zamach na Hitlera, ale również jako miejsce straceń wielu naszych rodaków. Jeśli chcielibyście poznać tą historię, zostawcie jakąś wzmiankę w komentarzach. A my idziemy dalej. Kolejna rzecz, która oczywiście tym, którzy bywali tu wcześniej częściej, od razu wpada w oko, a ja tu nie byłem dawno, jak wspominam, to są płotki zabezpieczające. Już dzisiaj nie można tak swobodnie biegać po tych ruinach. Ja to dobrze rozumiem oczywiście, bo chodzi o względy bezpieczeństwa, więc dla tych wszystkich, którzy są przyzwyczajeni, że można było hasać tutaj tak, jak się chce, dzisiaj to już jest trochę inaczej zorganizowane. Oczywiście jest też strefa niebiletowana, gdzie można pochodzić jeszcze po takich wysadzonych schronach, ale oczywiście wszędzie chodzi się na własną odpowiedzialność. Bardzo podoba mi się również to miejsce, w którym odwzorowano to, jak wyglądały zabezpieczenia tu w Wilczym Szańcu wszystkich ciągów komunikacyjnych. Ta siatka maskująca liście jesienne, które opadają na siatkę, tak musiało to wyglądać w czasie, kiedy przebywał tutaj Adolf Hitler wraz ze swoją świtą. Oczywiście te wszystkie elementy kwatery odtworzono na podstawie dokumentacji fotograficznej, która chociażby właśnie jest przedstawiona tutaj na tym zdjęciu. To są bardzo fajne elementy, które pomagają wyobrazić sobie, jak to kiedyś funkcjonowało. Ciągle jednak jedno nie zmienia się tutaj w kwaterze w Wilczym Szańcu. Pierwszy raz chyba byłem tutaj, jak miałem 8 lat i przy tym schronie Martina Bormanna, przy tej ścianie, przewodnik już wtedy kazał nam postawić kijki, które miały podtrzymywać ten wielki kamienny, przepraszam, żelbetonowy kloc, aby nie spadł, nie przewrócił się na ziemię. Widzę, że ta tradycja jest ciągle żywa.
I w końcu docieram do schronu, który budzi najwięcej emocji, bo to jest schron należący do Adolfa Hitlera, ukończony w listopadzie 1944 roku i Hitler mieszkał w tym schronie zaledwie 12 dni, od 8 do 20 listopada, potem wyjeżdża stąd i resztę swojego życia spędza w Kancelarii Rzeszy i wiemy, że kończy ją w bunkrze leżącym przy Kancelarii Rzeszy w Berlinie. Natomiast tu na tym schronie oczywiście, który z przodu wygląda, jakby został w ogóle nieuszkodzony, tylko trochę jest popękany, widzimy również to, co zawdzięczamy badaniom prowadzonym w ciągu ostatnich 5 lat. To są oryginalne drzwi prowadzące do jednego z pomieszczeń, które zostały wygrzebane tam z tych ruin, z wnętrza schronu. Aktualnie prowadzone są tam dalsze badania, ale właśnie to w tym schronie odkryto jednak pewne pomieszczenie, które mogło stanowić poziom -1. Jeśli obejdziemy tylko budynek z drugiej strony, widzimy ogromne zniszczenia. Właściwie ostała się tylko ta ściana frontowa, która jest niemym świadectwem tamtych trudnych dni. Ale właśnie to ten schron wzbudził największe zainteresowanie, jeśli chodzi o to, czy faktycznie istnieją podziemia w tym schronie. A wiąże się to z relacją, o której wspominałem w odcinku, który zrealizowaliśmy te 5 lat temu. We wspomnieniach niejakiego generała Grossmana istnieje zapis, w którym mówi on, że kiedy odwiedzał tutaj ten schron Adolfa Hitlera, to była tam winda, którą zjeżdżano do podziemi. A zatem zapytajmy Piotrka Banaszkiewicza, czy podczas swoich poszukiwań zweryfikowali tą hipotezę o istniejącym poziomie -1, czy udało się odnaleźć jakieś pomieszczenia poniżej poziomu 0.
Do dzisiaj nie wiemy, na ile była rozległa ta kondygnacja, natomiast na 100% wiemy, że ona była.
Chciałem tam wejść do środka, ale Piotrek odwiódł mnie od tego planu, pokazując, w jaki sposób trzeba wejść tam, przycisnąć się właściwie, żeby zobaczyć to pomieszczenie techniczne na poziomie -1 tego schronu. Ale niech sam o tym opowie.
Tak jak przed momentem Przemek wspomniał, nie warto na własną rękę próbować eksplorować obiektu nie tylko numer 13, ale akurat na nim się dzisiaj koncentrujemy. Uwierzcie mi, że w wnętrzu obiektu znajdują się miejsca, do których pozornie możemy się bez większego trudu przedostać. No może już nie w tej chwili, ponieważ gdzieś tam prace są dalej prowadzone, eksploracyjne i pewne szczeliny są zasypywane sukcesywnie. Natomiast jest takie ryzyko, że możemy wpaść w szczelinę i po prostu z Spotkać się z niemiłą niespodzianką w postaci wystających prętów zbrojeniowych. Dlatego też dzięki uprzejmości Michała Krecika z ekipy Interera możemy Państwu zaprezentować, jakie warunki panują wewnątrz tego obiektu.
W pomieszczeniu, które znajduje się na poziomie 0, jest idealnie wymurowany, wycięty kwadrat. To jest ewidentnie przygotowane do zejścia, tak żeby duży człowiek po prostu mógłby tam spokojnie zejść na dół. A tu jest tak. Tunel techniczny, który zasuwa pod podłogą. Tu jest delatacja budynku, która pękła. A tam dalej, pod tym stropem, jest wejście do następnego pomieszczenia.
Są rozległe tunele techniczne, prawdopodobnie rury przesyłowe do ciepłej wody, do instalacji elektrycznej.
Widzicie to? To jest grzejnik. Teraz możemy wejść do pomieszczenia. Tam jest bardzo głęboko, bo schodziliśmy na sam dół. Tam jest, ja nie wiem, chyba 8 metrów. To jest grzejnik, tam jest sufit. Jeszcze było jedno wejście. I tu jest wejście do następnego pomieszczenia. Zauważ, jak on jest bardzo zniszczony, ten schron. Tam jest wyrwane wszystko. A to pomieszczenie jest tutaj.
Wraz z rozbudową Wilczego Szańca, wraz z powstającymi nowymi obiektami, schronami ciężkimi bądź rozbudowanymi obiektami, tunele te przybierają zupełnie inną formę. Otóż zdają się być coraz większe, coraz wyższe, coraz szersze.
Myślę, że to by nie był najmniejszy problem, wiesz, wybudować jakikolwiek tunel, wiesz, w razie czego, żeby gdzieś wyjść jakimś włazem, nie wiem, tam 200 metrów dalej.
Ten bunkier w bunkrze w mojej ocenie powinien mieć jakiś wyłaz, którym moglibyśmy się udać do kondygnacji -1, a z tej wydostać się poza gorącą strefę. Gorącą na przykład w sytuacji ewentualnego ataku.
Czy generał Grossmann w Wilczym Szańcu zjeżdżał windą do podziemi? Jeden z moich widzów stwierdził, że przeszukał różne źródła i nie było żadnego generała Grossmana, który odwiedzał Wilczy Szaniec w czasie jego funkcjonowania, zatem jego zdaniem ta historia jest najprawdopodobniej zmyślona. Nie ukrywam, że musiałem szybko zweryfikować to, czy opowiadam jakieś bajki i bzdury w moim programie i doszukałem się. Generał Horst Grossmann istniał. Co więcej, jest autorem kultowej pozycji pod tytułem Bój o Prusy Wschodnie, kronika dramatu 1944-1945. Pochodził z Prus Wschodnich i był generałem piechoty. I po zakończeniu II wojny światowej wraz ze swoim kolegą majorem Kurtem Dickertem napisali wspomnianą pozycję książkową, która miała być właśnie kroniką dramatu. Historię piszą zwycięzcy, tak mówimy, a ci dwaj żołnierze, świadkowie tych wydarzeń, postanowili opisać upadek, klęskę armii niemieckiej tutaj w Prusach Wschodnich. I właśnie tam, w czwartym rozdziale, opisana jest pokrótce kwatera w Wilczym Szańcu. Wraz z rozpoczęciem kampanii rosyjskiej w czerwcu 1941 roku pojawił się tam Hitler wraz ze swoim dużym sztabem. W międzyczasie powstało tu bowiem rozległe miasto bunkrów i baraków, które w ciągu ponad 3 lat używania było stale uzupełniane, ulepszane i wzmacniane. Ważne obiekty dla ochrony przed bombami zostały umieszczone głęboko w ziemi, niektóre kilkupiętrowe, z dodatkowymi zabezpieczeniami i windami prowadzącymi w głąb. Bunkier Führera miał rzekomo otrzymać strop żelbetowy o grubości 8 metrów. Wnętrze było, na ile pozwalał brak naturalnego oświetlenia, całkiem przytulnie urządzone. To tyle z książki Grossmana i Dickerta. Słyszeliśmy, że odwiedzając kwaterę w Wilczym Szańcu miano zjeżdżać w tych ogromnych kolosach windą do jakichś podziemi. Generał Grossmann nie mówi, że zrobił to osobiście, że był w kwaterze w Wilczym Szańcu, że to on zjeżdżał tą windą na poziom -1, ale oczywiście trzeba pamiętać, że książka napisana jest na podstawie zeznań świadków, a więc często generałów, często żołnierzy, którzy byli raczej odpowiedzialnymi ludźmi, a nie mitomanami. Rodzi się oczywiście pytanie, kto podyktował autorom tej książki tą relację o podziemiach Wilczego Szańca, do których zjeżdżano windą. Oczywiście możemy tylko spekulować, że na przykład ktoś, kto odwiedzał kwaterę Wilczego Szańca, zobaczył na tych ogromnych schronach stanowiska na działka przeciwlotnicze, które wyglądały jak kolejne piętro tych ogromnych schronów. Również do tych działek przeciwlotniczych trzeba było dostarczyć jakąś amunicję, więc istniały tam pewnego rodzaju urządzenia, windy, takie żurawie, które wciągały tą amunicję. Dlatego też być może pomyślano o windach. W końcu, jeśli ktoś widział, jak budowano te schrony, a właściwie okładano kolejnym płaszczem ochronnym i widział głębokie wkopy wokół schronów, mógł sobie pomyśleć właśnie, że są one głęboko osadzone w ziemi i istnieją tam jakieś podziemia. Jakiś świadek, przebywając krótko w kwaterze, widząc rozmach tych obiektów, mógł dopowiedzieć sobie właśnie o tym, że były tam windy, były tam podziemia. Natomiast mam wrażenie, że ciągle jeszcze Wilczy Szaniec nie powiedział tutaj ostatniego słowa.
No właśnie, w pobliżu schronu, który należał do Adolfa Hitlera, znajdujemy te stanowiska na karabiny maszynowe, czy też na działka przeciwlotnicze, które właśnie mogłyby na siłę wyglądać jako dodatkowe piętro postawione nad schronem, stąd być może wzięła się ta teoria, że schrony były kilkupoziomowe, no bo wchodziło się na poziomie zera do pomieszczeń, gdzie była sypialnia, gdzie był gabinet pracy, gdzie był jakiś pokój do przyjmowania gości, czy też do narad, a na schronach właśnie mieściły się tego typu stanowiska, które miały zabezpieczać te schrony, tą kwaterę w razie bezpośredniego nalotu, chociażby ze strony jakichś oddziałów spadochronowych na kwaterę wodza III Rzeszy. No i w końcu dochodzimy na platformę, która jest dla mnie totalną nowością, bo schron Adolfa Hitlera, chociaż z zewnątrz wygląda jak niezniszczony, to w środku zawsze wygląda dla mnie jak kanion. No i tu właśnie umieszczono coś, co jest bardzo ciekawe. Umieszczono dokładny schemat, jak ten schron się rozkładał Adolfa Hitlera. No i widzimy tutaj poziom 0, ale widzimy też poziom -1. Były filtry powietrza, elektrownia, pomieszczenia różne techniczne, wentylatory, łazienka, pomieszczenia dla personelu obsługi technicznej. Oczywiście nie chodzi tu o takie podziemia, jakich mówię przy okazji na przykład Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, ale jednak pod tymi wielkimi kolosami były pomieszczenia dla obsługi tego wielkiego schronu.
Nie widzę najmniejszego uzasadnienia, dlatego by w obiekcie numer 13 mogła znajdować się winda. Ewentualne windy, jakie mogłyby urosnąć do rangi windy komunikacyjnej pomiędzy podziemnymi kondygnacjami, to windy amunicyjne. Na temat klatki schodowej się nie wypowiem, bo być może była. Nie wiemy, na ile rozległy był poziom -1, więc nie wiemy, gdzie nawet tej klatki można by było szukać. Natomiast winda? Nie, zdecydowanie nie. Jeżeli miałaby sprowadzać do podziemnych kondygnacji jakakolwiek winda, to na pewno byśmy nieraz napotkali dosyć mocno rozwiniętą infrastrukturę mediową, a takiej dotychczas nie namierzono.
Stanowiska dla obrony przeciwlotniczej były również na schronie Hermana Goeringa i właśnie tam była taka winda, która służyła temu, aby transportować amunicję na ten schron, więc być może to jest kolejny element tej układanki, dlaczego ktoś domniemał, że schrony musiały być kilkupoziomowe i że były jakieś kolejne piętra z windami, bo winda jest słowem kluczem.
Chociaż temat podziemi i innych tajemnic Wilczego Szańca jest bardzo fascynujący, to jednak w wyniku prowadzonych tutaj w ostatnim pięcioleciu badań odkryto coś, co mnie osobiście bardzo zszokowało. A mianowicie tu w domu Goeringa, leżącym bezpośrednio przy jego schronie, pod podłogą odnaleziono ciała, właściwie szkielety 5 osób. Na początku wykopano czaszkę, która była płytko pod ziemią, natomiast później wykopano zwłoki, właściwie szkielety 5 osób. Widać ślady właśnie po wydobywaniu tych ciał z tego miejsca. Pochowani tutaj ludzie, 5 osób, to były 3 osoby dorosłe, jedno dziecko i jeden nastolatek lub nastolatka. Co zastanawiające, wszyscy byli pochowani bez ubrań i bez żadnych elementów charakterystycznych, jak łańcuszki, medaliki, cokolwiek, pierścionki, biżuteria. Ale co bardziej szokujące, wszyscy pozbawieni byli dłoni, jak i stóp. Ktoś im z jakiegoś powodu je obciął. Co może przywodzić na myśl pytanie, czy przypadkiem pochowane tu osoby pod podłogą Hermanna Goeringa, który podobnie jak Hitler i Himmler byli zafascynowani okultyzmem, czy te osoby nie zostały zamordowane w jakimś rytualnym akcie próby ściągnięcia na siebie siły jakichś duchów germańskich pradawnych. Postanowiłem również o to makabryczne odkrycie zapytać Piotra.
Było wiele hipotez, również tych, które wskazywałyby na okultyzm. Natomiast później na tyle, na ile tylko mogłem, wiadomo, procedury prokurator, policja uniemożliwiały już grzebanie w tym miejscu i prowadzenia jakichś swoich inwazyjnych śledztw i dochodzeń. Natomiast patrząc na konstrukcję obiektu i na to, jak wyglądają pewne fragmenty ścian, można śmiało wskazać na to, że osoby te zostały zakopane już w okresie powojennym, być może bezpośrednio powojennym, po wycofaniu się Niemców z terenu Wilczego Szańca. Jak dobrze wiemy, dzięki regionalistom, dzięki osobom, które interesują się mocno historią tego regionu, wiemy, że no niestety, brzydko mówiąc, ale cytując, trup ścielił się każdą tutaj drogą, każdym rowem, każdą ścieżką i chodnikiem. No i tutaj mamy akurat potwierdzenie, że gdzieś nam się pokrywa ta część opowiadana z tym, co zobaczyliśmy na własne oczy, czyli płytkie pochówki, osoby bez dłoni, bez stóp. Natomiast tutaj opierając się o część naukową, możemy śmiało zawierzyć, że paliczki i te najdrobniejsze kości rozkładają się szybciej niż te pozostałe.
I dlatego też właśnie w miejscu tych pochówków ich początkowo nie znaleziono. Czy w późniejszym czasie znaleziono? Nie chciałbym tutaj za dużo mówić. Cały czas jakieś procedury, jakieś działania są przez odpowiednie jednostki prowadzone. Pewnego dnia również na kanale History Travel troszeczkę tych informacji jeszcze udzielę.
O tym, że Wilczy Szaniec, ta kwatera tutaj w Gierłoży nie powiedziała sobie jeszcze ostatniego słowa, świadczy chociażby fakt ostatnich poszukiwań, jakie prowadzi właśnie Piotr przy pomocy lokalnych pasjonatów. A mianowicie weryfikują oni historię o tak zwanym podziemnym szpitalu. Najprawdopodobniej ten szpital nie był umieszczony gdzieś głęboko pod ziemią, ale był obsypany ziemią, tworząc jakby z zewnątrz naturalny pagórek. Natomiast o samych poszukiwaniach i o tym obiekcie niech opowie nam po raz kolejny dzisiaj Piotrek.
Prowadząc przez kilka lat poszukiwania w Wilczym Szańcu, dostawałem mnóstwo informacji o różnych ciekawych zdarzeniach, które miały jakoby mieć miejsce na terenie Wilczego Szańca. Otóż wiele z nich było, a nawet większość, no nawet nie do przyjęcia. No i niestety też te bardziej prawdopodobne czasami ginęły w gąszczu wiadomości. A tutaj mowa o konkretnej historii. Szpital, który podobno po okresie wojny, drugiej wojny, miał dawać uciechę młodszym mieszkańcom Parcza i okolic. Otóż mówiono, wspominano o piżamach, prześcieradłach, strzykawkach, medykamentach, fiolkach, które wpadały w ręce młodych ludzi, a oni bawili się nimi i gdzieś tam sobie wykorzystywali do własnych zabawowych celów tego typu właśnie znaleziska. No i teraz pytanie, skąd te znaleziska pochodziły? Szpital, być może szpital polowy, być może jakiś punkt opatrunkowy, do końca jeszcze nie wiemy. Myślę, że lepiej poczekać jeszcze chwilę, jeszcze moment na konkretne ustalenia i spięcie kilku kropek, być może wprowadzenie jeszcze świeższej technologii do tego naszego świata poszukiwań, po to, by podzielić się z Państwem konkretnymi ustaleniami, a nie tylko przypuszczeniami.
Spacerując po schronach Wilczego Szańca, pamiętamy oczywiście o zamachu na Adolfa Hitlera, pamiętamy też o wszystkim, co wydarzyło się w czasie II wojny światowej, ale dla nas, dla Polaków jest to również ważne miejsce z tego tytułu, że tu zapadały decyzje dotyczące Powstania Warszawskiego. I bardzo się cieszę, że również twórcy aktualnie wystaw tu na terenie Wilczego Szańca podkreślili ten bardzo ważny dla nas element.
I tak oto kończymy kolejną wizytę w Wilczym Szańcu. W tym miejscu wypada mi bardzo podziękować przede wszystkim Piotrkowi i polecić jego kanał History Travel. I bardzo mu dziękuję za jego pasję przede wszystkim i za to, że dzisiaj chciał wziąć udział w naszym programie i wspomóc swoją fachową wiedzą człowieka, który bada te ruiny. Pozdrawiam serdecznie, zostawcie jakiegoś lajka, polubcie nas, żeby te filmy docierały do jak największej liczby widzów. Oczywiście, jeśli uważacie, że nasza praca ma sens. Do miłego zobaczenia.